Co się dzieje? Tego jeszcze nie grali tutaj. Naświetlanie trwa średnio około 2 minut. Żeby nam nie wypłynęła za duża. O, idzie, idzie, widzicie? Jest git. Fajne, nie? Mi się podoba. Petarda. Siema, z tej strony Spox_2 z kanału VFTV. Jak słyszycie, jest tutaj głośno. Dlaczego? Szumi PS4 Pro. Jaki jest problem? Niby tylko pasta do wymiany, czy tam układ chłodzący do wyczyszczenia. Niestety nie. Ta konsola u mnie była na konserwacji 2-3 miesiące temu. Rozebraliśmy, wyczyściliśmy cały układ chłodzący. Dodatkowo wymieniliśmy pastę na Thermal Grizzly. Klient to odebrał, pograł chwilę, mówił, że było spoko. Natomiast teraz znowu ona zaczęła szumieć. I dzisiaj ogólnie spróbujemy użyć czegoś innego. Będzie to termopad od Thermal Grizzly o nazwie Carbonout. Konsola teraz pracuje w Spider-Manie, gdzie wczytałem tylko save'a, w ogóle w niego nie grałem. On sobie po prostu tutaj wisi. I zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze zrobimy taki szybki pomiar, ile ona w ogóle kręci. Można powiedzieć, że ona łapie 97-98 dB, kiedy zbliżam ten zegarek do konsoli od tyłu oczywiście. Dobra, rozbieramy, aplikujemy to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także nie przedłużając, przeskakujemy na płytę główną i zaczynamy nowy materiał. Ale dochodzi. Sprzęt, który dyskwalifikuje go, jeżeli chodzi o granie. Wyłącz się, dawaj. Chodzi to porównywalnie do tej czwórki. O Jezu. Ale różnica. Coś pięknego. Nie wiem, jak mikrofon zgarnia, bo tutaj ogólnie mam nowy mikrofon, tak, kupiłem go. Jedni mówili, że dobry, inni, że zły. Spoko, niech będzie. Mam nadzieję, że lepiej będzie łapał ten dźwięk, bo ten mikrofon krawatowy miał to do siebie, że jeżeli lutowałem coś tak, czasami było za głośno, czy jeżeli coś robiłem w tą stronę, było jeszcze inaczej. Także może to będzie lepsze rozwiązanie. Jak będzie, nie wiem, wyjdzie w praniu. Przynajmniej potem w wideo będzie wiadomo, czy to był dobry zakup, czy nie. Bo mikrofon kosztował niecałe 600 zł w X-Komie. Dobra. Zabieramy się za tą konsolę, w zasadzie za prosiaka. I zobaczcie ogólnie, o co chodzi. 2 miesiące czy tam 3 miesiące temu wymienialiśmy pastę, ale ta pasta w jakiś czarodziejski sposób wypłynęła z tej części rdzenia. Patrzcie.
Ja sobie zdaję sprawę, że to wygląda tak, jakby tej pasty ktoś nie nałożył. Niestety my to sprawdzaliśmy. I nie wiadomo, jak to się stało. To jest nielogiczne, ale faktycznie tak jest. Czyli jeżeli komuś konsola PS4 po wymianie pasty zaczyna chodzić głośniej za jakieś 2-3 miesiące, to jest niemal pewne, że ta pasta jakoś się przesunęła. Nie wiem, czy to wynika ze złego docisku, zbyt mocnego docisku. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Dziwny temat. Dlatego dzisiaj, tak jak wspominałem wcześniej, spróbuję użyć termopada, który ma kosmiczną przewodność cieplną, jakieś tam 62 W na metr Kelvina. Kosztuje 70 zł za 2 na 2,5 milimetra? Nie. To ma wymiary 25 na 25 mm. I jest strasznie drogi. 7 dyszek. Teraz zetrzemy starą pastę. Oczywiście znowu muszę to robić lewą ręką, żebyście widzieli, <laughs> jak ja to robię. <laughs> Tutaj na rdzeniu nawet odbiły się napisy. Widać to delikatnie. Także bierzemy sobie ściereczkę i ścieramy. Potem patyczek. To jest dobry sposób na wyczyszczenie rdzenia. Widzicie? Kładę ścierkę i trę szczoteczką. Jest miód malina. Odwrócimy do Was, żebyście widzieli. Zobaczcie, jak się prezentuje rdzenie. Myślę, że jest zacnie. Płyta na bok. I otwieramy naszą paczuszkę. Uff, ale się urwało, niefartownie. Ale trzyma, jak babka rentę. Co my tu mamy? Oczywiście numer seryjny, potwierdzający oryginalność. Jakiś manual. A teraz patrzcie, jak to jest w ogóle zapakowane. Jak to się ładnie świeci, mieni. Plomby dookoła. Raz, dwa, trzy, cztery. Może bym ściągnął tą plombę i potem na konsolę naklejał. <laughs> Dobry pomysł. Dobra. Pyk. Wyciągamy to. A jednak nie. Muszę to przeciąć dookoła. Panie. I to jest to? Niemożliwe. Widzicie? Ten termopad sobie tutaj swobodnie lata. On nie jest zabezpieczony jakoś tam super hiper, żeby się nie zagiął. Ja nie mogę. I to wszystko. I to kosztuje 70 zł.
Czyli tak, to na bok, czyścimy alkoholem, żeby nie było. Jeszcze APU musimy przetrzeć, żeby potem nie było. Kurwa, Janusz, źle to nałożyłeś. Dobra, odparowało, widać. No i teraz spróbujmy go nałożyć. To będzie ciekawe. Weźmy go sobie tak. I ogólnie o co chodzi? On ma te wymiary, co wspominałem, 25 na 25, a rdzeń od PS4 Pro ma chyba 24. Co się dzieje? Tego jeszcze nie grali tutaj. Łapy mi się telepią jak żulowi spod Biedronki. Puść. Dobra. Tylko pytanie. Jak teraz tą płytę nałożyć, żeby on nie odpadł? To nie będzie proste. Przydałoby się go tak naprawdę nie dotykać w ogóle. Wiem, jak zrobię. Odwrócę kadłub do góry nogami, no i tak być musi. Dobra, zmieniamy kąt kamery. No i widzieliście, termopad tutaj leży, lewituje. Jeżeli ja tą płytę wsadzę do góry nogami, bo tak jest tak naprawdę montaż, czyli płytę odwracam, wkładam tu i montuję, ale on się oderwie. To jest bankowe. Powiem wam, że ten temat naprawdę mi się nie podoba. On strasznie lata, ten termopad, on tu tańczy. Tego nie wziąłem pod uwagę, że ten termopad nie przyklei się jak ten zwykły, klasyczny. Ty, a może to kurwa trzeba przeczytać instrukcję? Może coś się z tym robi więcej. Bla, bla, bla. W instrukcji nie ma nic na temat używania czegokolwiek. Przykładamy, dociskamy, z bani. Dobra. Jest opcja, żeby płytę trzymać w ten sposób, równo, a całość tą złapię jedną ręką i to łapię tu. To jest w poziomie. To przykładam tak i starając się utrzymywać poziom, wkładam. No dobra, załóżmy, że to siadło. Odwracam go, skręcamy go na podstawowe śruby. No i zobaczymy, bo kurde, pytanie, czy on się przesunął, czy nie. Ale już ogólnie widać, że sam termopad i jego użycie jest w zastosowaniu typowo pod procesory CPU, gdzie płyta leży sobie na równym, kładziemy termopad, do tego dociskamy cooler, no i mamy z głowy. A tutaj, kiedy płytę montujemy do góry nogami, to nie jest fajnie. Uzupełnię te termopady, składam i test. Dobra, zabierz ten bajzel. Podłączamy, zobaczymy, ile to warte, bo sam jestem ciekaw. 3, 2, 1, go. Na razie nie wybuchło, więc ok. Podepniemy sobie padzika.
I odpalamy naszego Spidermana. Jestem naprawdę ciekaw, czy termopad jest w stanie temu zaradzić. Albo będzie dobrze, albo ta konsola wyleci przez okno, jak ten Spidey. Ogólnie jest rzecz, której nie powiedziałem. Na ten temat można zaradzić. Zakładam, że układ chłodzący jest delikatnie krzywy. Jakby wymienił cały środek, ten kadłub, to wtedy ta konsola nie miałaby tego problemu z głośniejszą pracą. Równie dobrze mogło dojść do tego, że przy montażu procesora Apple w fabryce Sony układ krzywo siadł. On nie jest równiutko w poziomie względem płyty głównej. Gdzieś jedna strona jest o 0,1 mm krzywo i dlatego on nie dolega odpowiednio na całej swojej płaszczyźnie i stąd ta pasta delikatnie gdzieś tam wylatuje po jakimś czasie. Teorii jest wiele, czy są słuszne, nie wiem, ale temat jest dosyć dziwny. Generalnie gdybym nie spotkał tego na własnej skórze, to bym w to nie uwierzył, że po nałożeniu pasty, aplikacji, ona, nie wiem, wypływa za 2-3 miesiące. To brzmi to jak jakiś kit. Ale mówię, my to sprawdziliśmy. Dobra, mamy menu, mamy to samo miejsce, kontynuuj. I teraz wyjdzie. Wtedy jak włączyłem Spidermana, tylko wczytała się plansza, gdzie on tam wisi na tym budynku, siedzi. Od razu zaczęła szumieć. No nie. Już słyszę. Jeszcze się gra nie wczytała, a już jest źle. Ten termopad nie da rady. Jest szansa, że go krzywo położyłem. Ale wątpię. O panie. Jesteśmy w dokładnie tym samym miejscu. I zaraz zobaczymy, ile ona złapie. Ale myślę, że już jest gorzej. Wcześniej przy wczytywaniu gry nie było tego efektu, gdzie ona zaczyna wchodzić na obroty. Psia dupa, no. I co zrobić w takim wypadku? Termopad za 70 zł nie daje rady. Buu. A polatajmy sobie po mieście. Głośniej chodzi ta konsola. Jest głośniejsza. O, jest gorzej. Mierzymy. 100 decybeli. Jest gorzej.
W takim układzie nie zostało mi nic innego, jak użyć ciekły metal. I zobaczymy, jak będzie tym razem. Ale rozbierzemy, zobaczymy, jak się odbił ten termopad, bo jeżeli jest odbity elegancko, no to sprawa jest jasna. Ten termopad jest niewydajny. Kurde. Szkoda. Tyle pieniędzy w błoto. Podniesiemy płytę i zobaczymy, czy to się dobrze odbiło. Nie no, jest centralnie na środku. Widać to. Czyli termopad się. Gdzie to całe opakowanie? Wracaj na swoje miejsce, skąd przyszedłeś. A my użyjemy ciekłego metalu. Wjeżdżają nasze graty, czyli ciekły metal Thermal Grizzly i to do rozsmarowywania. Ale zanim zaaplikujemy ten ciekły metal, musimy zabezpieczyć rdzeń, a w zasadzie to jego obrzeża. Więc ja użyję solder maski. Musimy ogólnie zabezpieczyć te kondensatory oraz pola, które są na powierzchni procesora APU. Nie chcę zwarcia, więc tego się trzymajmy. Teraz tak, rozsmarujmy to sobie. Pod wideo z Xboxem Series X, gdzie kładłem ciekły metal, pytaliście się, co ja w ogóle nakładam na ten rdzeń. No nie na rdzeń, tylko na układ. To jest solder maska firmy Mechanik. Specjalny preparat do zabezpieczenia laminatu. Jak ktoś nie ma solder maski, to niech sobie to zabezpieczy lakierem bezbarwnym do paznokci i też będzie ok. A pisanie stwierdzeń, że solder maska do tego jest zła, no to pozostawię bez komentarza. Mówię, tutaj najważniejsze jest to, żeby każdy z tych kondensatorów był pokryty tą solder maską. To jest najważniejsze. Bo to robimy oczywiście po to, że w razie by ten ciekły metal się wydostał na zewnątrz, żeby się nie zrobiło kuku. Ale prawda jest taka, że jak się go zaaplikuje z głową, będzie go odpowiednia ilość, to nie będzie problemu. Lepiej go dać trochę mniej niż trochę więcej. Dobra, to jest pokryte. Teraz czas na lampę UV. Musimy to naświetlić.
Naświetlanie trwa średnio około 2 minut i potem możemy śmiało przystąpić do aplikacji ciekłego metalu. Naświetlanie możemy powiedzieć, że już jest zakończone. No i teraz bierzemy naszą strzykawkę i trzeba bardzo powoli tutaj nałożyć kropkę, żeby nam nie wypłynęła za duża. O, idzie, idzie, widzicie? Dobra. Naszą kulkę mamy. Teraz musimy ją ładnie smarować. Okrężnymi ruchami musimy ją wetrzeć, żeby cały rdzeń się tak świecił. Tak jak T-1000 w Terminatorze 2. Nie no, jest git. Zobaczcie. Ciekły metal w całej swojej okazałości. Zabieramy płytę na bok. Teraz chłodzenie. Tam troszeczkę mi kulki już zlatywało. Nie miałem wyboru, żeby nie tracić materiału. Od razu ją położyłem tutaj. Także znowu rozcieramy i robimy swoje. Dawaj, dawaj. Myślę, że prostokąt takiej wielkości w zupełności nam wystarczy. Jest git. Fajne, nie? Mi się podoba. Petarda. Ciekły metal mamy zaaplikowany. Także teraz robi nam się z PS4 Pro prawie że PS5.
Co?
Cyk. Aplikujemy płytę. Jeszcze upewnijmy się, czy tam nic nie cieknie. Nie, jest ok. I jeżeli na przykład to nie pomoże, to ewidentnie trzeba wymienić cały układ chłodzący, bo to wina tego, że on źle dolega do reszty. A ogólnie mieliśmy klienta w tym roku, bodajże w lutym czy w marcu, gdzie też mu robiliśmy konserwację na Thermal Grizzly, na paście standardowej oczywiście. I ta konsola mu chodziła dobrze z pół roku. W większości gier, tylko tam w dwóch, trzech tytułach rąbała jak suszara. I przyniósł do nas i zaaplikowaliśmy mu ciekły metal. I powiedział, że jak ręką odjął. Był bardzo zadowolony. Czyli jeżeli ten materiał się uda, to tak naprawdę sprawdzimy pastę Thermal Grizzly Hydronaut na tej konsoli, sprawdzimy Termopad Carbonout i ciekły metal Thermal Grizzly. Będzie taki comparison. I ostatni element.
To wszystko na bok. I testujemy. Mam nadzieję, że to zagada, bo jak nie, to będę musiał zwrócić klientowi pieniądze, bo u mnie jest tak, że jeżeli po wykonanej usłudze coś dalej nie działa, no to oddajemy pieniądze i tyle. No, umówmy się, nie wszystko da się naprawić, ale większość przypadków zdecydowanie tak. Odpalamy ją. No jak myślicie, będzie dobrze czy nie? Dajcie znać w komentarzach, zanim obejrzycie to dalej. Bo kurde, to jest interesting. Jak ciekły metal nie pomoże, panie, sprzedaj to. O, ten kabel tu. Krzysztof zaprawdę wam powie. I startujemy znowu z tym Spider-Manem. Na razie jest cicho, ale to tylko menu, w którym wczytuje się Spider-Man. A, jest jedna rzecz, o której w ogóle nie wspomniałem. Ta konsola dlatego głośno chodziła, bo temperatura wysoka z procesora APU nie została przekazywana do układu chłodzącego. Tam nie było docisku. A jak to poznać? Po tym, że jak przyłożycie rękę od tyłu, to konsola wieje bardzo chłodnym powietrzem. Ona napierdziela wentylatorem na maksa i jeżeli by wtedy leciało bardzo gorące, to znaczy jest ok. A jeżeli leci chłodne, to nie ma przekazywania temperatury z procesora do układu chłodzącego, który ma za zadanie oczywiście to wszystko wypchnąć na zewnątrz. Jest nasz Spidey. No i wyczuwam, że to będzie chodziło głośniej. Mam złe przeczucie. Aczkolwiek wtedy na tym termopadzie ona delikatnie zaczynała troszeczkę głośniej chodzić już w tym momencie, przy loadingu. No broń się, broń się. Chwila ciszy. Spider-Man siedzi na swoim miejscu. Konsoli prawie że nie słychać. Nie ma suszary. Słyszę, jak delikatnie pracuje. Nie wiem, czy mikrofon to zgarnia, ale jest git. Dawaj, skaczemy na miasto. Lecim z koksem.
Dobry plan.
Kałabanga. A nie, kałabanga to żółwie ninja mówiły. Nie no kurde, teraz to można grać. Cisza i spokój. Pogram sobie tak, nie wiem, z 15 minut i zobaczymy, czy ona w ogóle wskoczy na kolejny bieg. O, delikatnie chodzi głośniej. Idziemy. Szkoda, że nie ma tej muzyczki tej, kurwa, z Miles Morales. No, na przykład włączyłem teraz menu Spidermana, od razu zeszła z obrotów. Jak odbicia, grafiki. Fajnie to wygląda, ten samochód odbija się tutaj na asfalcie. Ten mokry asfalt wygląda naprawdę dobrze.
Idziemy do parku. Nie wiem, czy tam się da wejść. O, bo mnie rozjechał. O, jaka woda ładna. Ty, on pływać umie? Teraz konsola chodzi troszeczkę głośniej. W sumie najgłośniej ze wszystkiego tego, co teraz gram. Jest to, myślę, akceptowalne. Mogło być trochę lepiej, ale mimo wszystko jak na Spidermana i to, co my tu widzimy, to zdaje egzamin. No dobra, słuchajcie, pograłem z 10-15 minut. Ta konsola pracuje nieidealnie cicho, jest słyszalna, co by nie mówić, ale jest ok. Ja siedzę przy niej, wiadomo, 10-15 cm od niej i zdaję egzamin. Sprawdźmy jeszcze poziom decybeli. I jak widzicie, można powiedzieć, że ona łapie 65, czasami 66 decybeli. Na paście Thermal Grizzly łapała 94, jak dobrze pamiętam. Na termopadzie Thermal Grizzly Carbonaucie łapała 100. A tutaj mamy te 65, liczmy, że do 70 może się rozbuja. Wyniki mówią same za siebie. Konsolę mamy wyłączoną. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, łapa w górę, jeśli nie, łapa w dół. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, bo tematyka była dosyć ciekawa. I kończąc, subskrybujcie ten kanał i do następnego. Był z wami Spox_2. Yo!